Jesteśmy w Gelsenkirchen. Słuchajcie, to jest specjalny most wiszących. Tylko dla pieszych i dla rowerów. Jak fajnie. Z tej strony tak wygląda wszystko. Zachód słońca. A tutaj po tym kanale płynie statek. Czyli dwie atrakcje w jednym. Ale nie wiem, co za statek. To jest skrzyżowanie ścieżek rowerowych właśnie. No. No, patrzcie, jak daleko tam jest ta ścieżka, ten most wiszący. Fajnie to zrobili. No i zachód słońca, to jest pięknie.